Po to prezydent Rzeczypospolitej jest wybierany w wyborach powszechnych. Łamie konstytucję, jej artykuł 7 i wiele innych jej zasad. Konstytucję, która jak kiedyś słusznie, dokładnie w rocznicę dzisiejszego dnia przed laty powiedział prezydent Lech Kaczyński, należy interpretować i czytać tak, jak ją napisano. Mówię to jako prawnik i mówię to jako prezydent Rzeczypospolitej. Wiecie Państwo, dlaczego należy ją czytać tak, jak ją napisano? Ponieważ to państwo, moi rodacy, zgodziliście się na tą konstytucję w referendum, czytając ją tak, jak ją napisano, bo w swojej większości nie jesteście Państwo ekspertami od interpretacji prawniczej. Nie jesteście Państwo ekspertami od rozumowania prawniczego. I jest wielkim oszustwem ustrojowym wyciąganie z treści konstytucji tego, czego nigdy w niej nie zapisano.